Witam Was wszystkich bardzo serdecznie. E, Dzisiaj ostatni dzień redukcji zwieńczony sesją fotograficzną za kilka godzin. Dlatego też postanowiłem e, nakręcić pierwszy w mojej historii vlog. Mam nadzieję, że wszystkim się spodoba, e, że ktoś wyciągnie z tego coś pozytywnego. Zobaczymy, jak to w ogóle wyjdzie. Nie jestem przyzwyczajony do takich długich nagrań. E, Pokażę Wam dzisiaj e, swój bardzo niestandardowy dzień, ze względu na to, że będzie w nim się znajdowało dużo pozycji, które regularnie u mnie nie występują, takich właśnie jak sesja fotograficzna i cheat meal, tak? Ale o tym wszystkim powiem później. Na razie pokażę Wam moją poranną rutynę. E, Dzień zawsze zaczynam od octu jabłkowego z sokiem z cytryny, oczywiście na poprawę trawienia. Rozpuszczam dwie łyżeczki e, octu z y, jabłkowego z sokiem z cytryny, e, zazwyczaj w dwustu pięćdziesięciu mililitrach wody, ze względu na to, że dzisiaj mamy sesję, e, jestem w trakcie odwodnienia, więc nie będę tej wody za dużo spożywał, dzisiaj troszeczkę mniej tej wody. Szklaneczka na początek dnia i za pół godziny ruszamy ze śniadaniem. E, dobra, minęło już pół godzinki od y, wypicia napoju mocy, więc śmiało możemy już y, jeść śniadanie. Na ostatnie cztery tygodnie y, redukcji, obojętne czy są to zawody, czy nie są to zawody, ponieważ w tym roku nie startuję, ze względu na ten zerwany biceps, czeka mnie druga jeszcze operacja. Tam wyszły drobne komplikacje, no ale nie poddajemy się, mimo wszystko zrobiłem redukcję taką samą jak pod zawody, forma jest przygotowana taka sama jak pod zawody, może poziom odwodnienia nie jest ten sam, ale ogólnie e, zejście z body fatem i tak dalej, wszystko trzymało się w tych samych e, ramach. Na ostatnie cztery tygodnie zazwyczaj wycinam wszystko, wycinam odżywkę białkową, wycinam owoce ze śniadania, wszystko tylko, co może jakieś tam dodatkowe drobne kalorie zawierać. E, wiadomo, że odżywki białkowe, nawet jeżeli to jest izolat, no to ma tam troszeczkę tych węglowodanów, e, jeden przecinek coś tam powiedzmy, może nie jest dużo. Ale tak jak dla mnie, ja do tego podchodzę w ten sposób, ja to usuwam całkowicie, ze względu, że dzisiaj no jest ten ostatni dzień, zaraz mam, e, za kilka godzin mam tą sesję, chcę zjeść coś smacznego. E, jedną z opcji śniadań, którą bardzo lubię, normalnie byłyby to białka jaj, e, osobno e, z płatkami owsianymi. E, płatki owsiane byłyby tylko i wyłącznie z cynamonem. W dniu dzisiejszym też nie jest to taka pełna opcja, tak jak jem to normalnie w off-season powiedzmy, czy na początku przygotowań, ale mamy tutaj sto gram płatków e, owsianych, czterdzieści gram odżywki białkowej, e, oczywiście najlepszy smak na świecie, salted caramel, e, wszystko co salted, salted caramel jest fenomenalne.
E, dwadzieścia gram masła orzechowego i oczywiście cynamon, który także uwielbiam. No i co? Zjemy ten posiłek, sesja fotograficzna, później trening, później lecimy na cheat meala, e, którego też Wam nagram, pokażę Wam, co będzie cheat mealem i dlaczego akurat taki wybór, nie inny. E, I zobaczymy, co tam jeszcze się dzisiaj wydarzy. Sesja już zakończona, dziewczyny składają sprzęt. Na efekty będziecie musieli chwilę poczekać, ale mogę zapowiedzieć, że, że no będzie kosa. Będzie naprawdę bardzo, bardzo dobrze. Co, jak się Wam pracowało, dziewczyny, dzisiaj? Idealnie. Jak widzieliście, sesja zdjęciowa już za nami. A teraz pół godziny cardio po sesji. A nie ma, nie zwalniam aż tak tempa dzisiaj, żeby odpoczywać od cardio. Traktuję to jako normalny dzień z każdych przygotowań. Przygotowania trwają cały rok, obojętnie czy jest to sezon masowy, czy jest to okres redukcyjny, to i tak nic się tutaj nie zmienia. Wydawać by się mogło, co to, a sesja zdjęciowa, parę fotek pstrychnąć. Nie jest to duży wysiłek, tak? Ale niestety no dwie i pół godziny, jakby nie było, do wszystkich ujęć trzeba było e, używać ciężarów. Wiadomo, że nie będziemy robić, e, nie będziemy robili zdjęć z hantelkami osiem kilo przy wiosłowaniu hantlem, tylko normalnie robi się sesję e, taką jak normalna treningowa, tylko po prostu z nastawieniem na te partie, które tam potrzebujemy. Czyli jak, nie wiem, chcemy sfotografować plecy, bo akurat taką mamy wizję tej naszej sesji, no to wiadomo, że trzeba najpierw zrobić serie rozgrzewkowe, później seria robocza, <laughs> która jest fotografowana. Jak coś nie wyjdzie, albo trzeba na przykład zrobić zdjęcie z sześciu różnych perspektyw, e, tak żeby zobaczyć, z której będzie najlepsze światło i tak dalej, no to wiadomo, że trzeba zrobić tych sesji, <laughs> tych serii e, roboczych, no aż sześć, tak żeby to wyszło. Z dziewczynami współpracuje się niesamowicie, to jest już któraś sesja, którą robimy razem. Pierwszą sesję mieliśmy w zeszłym roku e, między startami.
Była to sesja na siłowni, byłem mega zadowolony. Dziewczyny są świetnym kolektywem, idealnie razem współpracują. A Gosia ma świetne oko, naprawdę umie się ustawić, złapać taką perspektywę, że te zdjęcia wyglądają wow, mega. Dominika jest świetna, jeżeli chodzi o ustawianie świateł i takie operowanie wszystkim naokoło tego, co robi, co robi Gosia, więc naprawdę świetnie razem współpracują. Polecam każdemu korzystać z ich usług, nie tylko do sesji sportowych, ale do każdego innego rodzaju sesji. Eee, nawet wczoraj mieliśmy u nich sesję w studiu, gdzie e, była to bardziej taka sensual sesja w bieliźnie i tak dalej. Eee, więc nie specjalizują się tylko i wyłącznie w fotografii sportowej, ale praktycznie we wszystkim, w każdym rodzaju e, zdjęć. A super też muszę zacząć wystawiać w sumie te zdjęcia stare. A Gosia pojechała z nami do Birmingham w zeszłym roku na Mistrzostwa Europy P C A, gdzie też fotografo-, fotografowała mnie na scenie innych zawodników. Też te zdjęcia wyszły super. E, a z obecnej sesji zdjęcia już niedługo postaram się wrzucić na social media, tak żebyście zobaczyli, jak to jest. Dobra, pół godzinki cardio, zostało mi jeszcze dwanaście minut. Eee, na pewno tempo tego cardio jest mniejsze niż, e, do tej pory było, ale tak jak mówiłem, nie rezygnuję. Od jutra, dzisiaj jeszcze ten cheat meal, może coś tam jeszcze na kolację zjem takiego, e, niekoniecznie z mojego makro, ale z, z czystego jedzenia. Nie jestem fanem jakimś obżerania się szajsem. Powiem wam szczerze, że dla mnie najlepszym cheat mealem to jest a, dodatkowa porcja ryżu, a w ogóle ulubionym posiłkiem, który mógłbym jeść na okrągło, to są płatki <laughs> owsiane z odżywką białkową i owocami. To jest, dla mnie to jest petarda i kozak, nie? A od jutra, e, pewnie już z nową rozpiską od trenera, od Piotrka. Pozdrawiam cię, Piotruś, i trzymam kciuki za twój start w Portugalii. E, oby ta karta, która ci się no, należy, nie oszukujmy się, bo powinieneś już dawno ją dostać. Niestety, no, nie udało się, że tym, mam nadzieję, że tym razem do ciebie trafi. No i dalsza kolej, kolejna część vlogu już niedługo. Mam nadzieję, że, że przy, przypadnie wam do gustu i że będę mógł dla was nagrywać kolejne filmiki, vlogi, może jakieś podcasty, jeżeli chcecie, żebym przeprowadził z kimś rozmowę, a na pewno będę się starał wrzucać filmiki, e, z przygotowywania posiłków, bo z tym wiem, że klienci zazwyczaj mają największe problemy, nie mają tak bardzo a, pomysłów na to, jak przygotować posiłki z artykułów, które mają w rozpiskach. Więc będziemy działać. W końcu się wziąłem w garść, w końcu wchodzę na social media. Jak wyjdzie, tak wyjdzie. Jeżeli macie uwagi, to liczę na to, że pojawią się one w komentarzach. Nie obrażam się, jeżeli ktoś powie, że coś robię źle. Będę się starał wy-, wyciągać z tego konstruktywne jakieś tam rzeczy i poprawiać, rozwijać się nie tylko dla siebie, ale również i dla Was.
Panie i panowie, ja już po cardio. To jest posiłek numer dwa, który zaraz zostanie skonsumowany. Pewnie w tempie ekspresowym, ze względu na to, że pierwszy posiłek jadłem około godziny szóstej rano. Mamy godzinę jedenastą, za mną sesja i cardio, w międzyczasie tylko oczywiście wypita potreningówka. Eee, więc no mega, mega, mega głodny, tak? Eee, w środku osiemdziesiąt siedem gram ryżu, sto pięćdziesiąt gram piersi z kurczaka, e, fasolka szparagowa, pięć gram oleju z awokado, więc żadnych e, specjalnych rzeczy, prosto, łatwo i przyjemnie. Paliwo, które ma mnie odżywić. Eee, no i tyle, no. Zaraz, zaraz zniknie i później za dwie godzinki kolejny posiłek. Dzisiaj będziemy musieli trochę przyspieszyć, ze względu na to, żeby po prostu zmieścić się w czasie z posiłkami.
No i to jest ten moment, nadszedł czas e, na cheat meal. Jeszcze Wam nie zdradzę, gdzie jedziemy, powiem Wam dopiero na miejscu. E, głodny niesamowicie po sesji, która była naprawdę wyczerpująca. Jeden posiłek, e, jak widzieliście, tylko do tej pory po sesji. E, minęło dwie i pół godziny, więc zaraz będziemy jedli posiłek numer dwa. Reszta posiłków też jest, też jest już gotowa na dzień dzisiejszy. A wieczorem wyślemy plan do trenera obecny, jak wygląda e, plan treningowy, suplementacja i żywienie. No i czekamy na zmiany, a tak, żeby nowe cele, które tam sobie obraliśmy, żeby je realizować. Do zobaczenia na miejscu. Wielkimi krokami zmierzamy do e, miejsca przeznaczenia. E, nie jest to Pizza Hut, zaznaczę. Jest to lokal na samym końcu tej, e, tej drogi. Powiem Wam akurat przez ten czas mniej więcej, dlaczego e, taki wybór. E, wybieramy restaurację, która jest praktycznie w każdej restauracji, bar, fast food, który jest praktycznie w większości krajów, gdzie odbywają się zawody. W momencie, kiedy robimy ładowanie, niekiedy ładowanie czyste nie jest w stanie nas tak nabić, jak powinno, nie jest w stanie dostarczyć nam tyle sodu, ile, ilu, ile powinno. Nie jest w stanie zabrać nam wody z żołądka, yy, przepraszam, spod skóry do żołądka celem trawienia. Dlatego bierze się rzeczy, które są nie do końca zdrowe i ciężko strawne. Eee,
Większość kulturystów przez cały rok, tych zawodowych, przyzwyczaja organizm do jednego danego cheat meala, tak żeby wiedzieli, jak ich organizm zareaguje przed samymi zawodami, podczas ładowania, no bo wiadomo, nie po to pracujemy ileś tam tygodni na, na formę, żeby w ostatniej chwili ją stracić e, z powodu źle dobranego ładowania, tak? Więc jeszcze kilka kroków i zobaczycie, co to za miejsce. E, osobiście byliśmy tu kilka razy. Dwa na trzy lata, więc może nie dużo.
Nie no, broń Boże, my nie jemy takich rzeczy.
Nie no, bardzo rzadko. Dwa razy na trzy lata to chyba nie często.
Czy to jest Burger King?
Nie, to nie jest Burger King, ale bardzo blisko, bo dwa metry dalej jest to Five Guys. Dobra, słuchajcie, do zobaczenia w środku. Na razie się rozłączamy. Zobaczycie, co za... Oczywiście ze względu na obecne czasy a, <laughs> pełen sztunek na twarzy. A Anita już zamawia. A za chwilkę zobaczycie na, nasze zestawy. Mam nadzieję, że za chwilkę, bo jesteśmy głodni niesamowicie. E, no a teraz musimy iść poszukać jakiegoś stolika, zająć stolik, rozebrać się i przygotować do yy, wieczerzy. Zamówienie już złożone. E, Anita, co wybraliśmy?
E, wybraliśmy dwa burgery, e, bacon cheeseburger. Do tego wzięliśmy sobie jednego milkshake'a truskawkowego dla Maćka i kolę dla mnie. E, no i oczywiście large fries.
A słuchajcie, z tą kolą to tak nie do końca jest prawda. Po prostu yy, milkshake'a pijemy na pół, kolę pijemy na pół, tak? Kola oczywiście zero, bo dietetycznie <laughs> nie można przesadzać z ilością kalorii. Ale, ale nie jest tak do końca. A faktycznie wzięliśmy sobie po burgerze, po dużych frytkach i po napoju. A zaraz pewnie wszystko będzie przygotowane. Nie widać, żeby było dużo ludzi. Fakt faktem jest zimno niesamowicie w lokalu, bo drzwi są otwarte na oścież. A przypominam, że mamy koniec listopada. Może w Szkocji nie jest jakaś super niska temperatura, bo w okolicach czterech stopni, no ale w koszulku się nie posiedzi. Jedzonko już gotowe. Tak się przedstawia burger. Zwykłe frytki, spicy. No i tak się przedstawia Anitka wcinająca burgera, nie? Czas zacząć jedzenie. Wszystko już zjedzone. Powiem wam tak. Zabójstwo dla układu pokarmowego, a rarytasy dla podniebienia. To naprawdę było dobre, smaczne. Może dlatego mi też tak smakowało, bo jem coś takiego raz na osiem dziewięć miesięcy. Ale petarda, muszę wam powiedzieć, petarda to jest to, nie?
Żeby obronić Maćka, faktycznie mam pół milkshake'a dla siebie.
Milkshake.
Prawdziwe truskawki, no oczywiście pełno cukru, ale no petarda, polecam. Jesteśmy teraz w Sainsbury'em. Mamy dwa podstawowe zadania. Jedno zadanie, numer jeden najważniejsze, to zadanie od mojego trenera. E, zakupić dla niego słodycze, takie, których nie jest w stanie dostać w Polsce, które można kupić e, no tylko tutaj. I drugie zadanie dla nas, bardzo też poważne. Musimy znaleźć masło orzechowe, które nam się niespodziewanie skończyło. Nikt się nie spodziewał, że masło orzechowe może się skończyć. Problem tkwi w tym, że w większości sklepów tutaj nie dostanie się masła z nerkowców, tylko ze zwykłych fisztaszków, a nam to nie bardzo odpowiada. Żeby nie było, nie było, że nie mówię prawdy, zobaczcie na półki. Raz, dwa i trzecie, i jako jedyne duże eee, almondowe masełko, tak? Nie ma w ogóle z orzechów z nerkowca, a dziewięćdziesiąt pięć procent półek to jest zwykłe masło ee, no ze zwykłych orzeszków ziemnych, tak? Więc to jest nasza decyzja, zakupujemy to. Potrzebujemy dużo, bo dużo tego u nas schodzi, szczególnie w dni beztreningowe. Więc to będzie najlepsza decyzja i trzeba lecieć dalej. Dzień dobiega końca. Dosyć aktywny, dużo <laughs> rzeczy do, do załatwienia. Nie będę Wam pokazywał wszystkich posiłków jeden po drugim, ponieważ no, w zasadzie oprócz tego cheat meala, który jedliśmy w okresie przygotowania, moje posiłki są praktycznie takie same, śniadanie się różni, później mam pięć identycznych posiłków, więc tak jak widzicie, tu już jest akurat posiłek bez warzyw pod koniec dnia, ze względu na to, że dosyć, dosyć sporo węgli, więc już staram się nie pakować w ostatnich posiłkach warzyw, chyba że naprawdę, naprawdę jestem głodny po ciężkim treningu, no to wtedy te warzywa tam wrzucam. osiemdziesiąt siedem gram ryżu, sto pięćdziesiąt gram kurczaka, pięć gram oleju z awokado i tak już do końca dnia. Mam nadzieję, że vlog Wam się podobał. Pamiętajcie, że jest to pierwszy mój vlog, więc na pewno będzie tam dużo niedoskonałości. Liczę na Wasz feedback, liczę na to, że wyślecie jakieś tam wiadomości, co byście chcieli obejrzeć, co nagrać, czyli pełen dzień jedzenia na masie, bo już od jutra zaczynam sezon masowy, więc nie będzie już tak monotonnie, na pewno będzie więcej różnych rzeczy wprowadzonych. Dieta ma służyć jakiemuś celowi. Jeżeli jest to redukcja, no to wiadomo, że i ilość, wybór różnych składników, których używam, no drastycznie się zmniejsza ze względu na to, że zależy mi, żeby mięso było jak najchudsze, jak najszybciej się to trawiło i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Na masie troszkę więcej ze względu na to, że potrzebuję trochę więcej różnorodności, trochę więcej różnego rodzaju składników. Czekam na komentarze, czekam na wiadomości, życzę udanego wieczoru.
A trzymajcie się cieplutko. Hej, pozdrawiam.